Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, jedziemy do owiec. Pokażemy wam, jak owce biegają za dobrym pasterzem. Dzień dobry! Hehe, dziołchy!
Cześć!
Biegniemy! Zapraszam, zapraszam! Zapraszam, teraz patrzcie się, co będzie. Żeby nie było wątpliwości. To się nazywa bieg za dobrym pasterzem. Jak husaria pod Kircholmem. Patrzcie, patrzcie jak poszły.
Mustangi!
Mustangi poszły, tak? Proszę, jak popierdalają. Lecą do mnie, żeby wiedzą, będziemy tutaj zaraz wjeżdżać, bo ja tu jest wjazd na to pole od tej strony.
Puchate dupki.
Czekaj, bo tutaj się zrobił korek przed nami.
Co tam korek?
Korek jest, na, jest ten.
Dobrze, dziewczyny już zaparkowały.
No, dziewczyny zaparkowały, bo się skończył, skończył się parking, ja muszę cofnąć trochę. Bo tu facet się chyba pogubił, kurwa, busem.
Mhm. Gubimy ostrość.
Tak, dobra.
I w drugą stronę, biedne, no.
W drugą stronę, no proszę, proszę, proszę.
Ojo.
Dzień dobry! Dzień dobry! Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Żeby nie było, że biegły tylko w jedną stronę. To będziemy teraz tutaj się schowamy, skitramy. No.
No i one czekają już, o biedne.
Czekają. Stary, cofnij się.